Cześć! Perfumy w formie kremu to najstarsza forma perfum. Już w starożytnym Egipcie używano kompozycji zapachowych z olejków eterycznych, ale tylko nieliczne osoby miały do nich dostęp. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić własne perfumy do it yourself w maści. Zapraszam. Bazą dla naszych perfum będzie maść, którą przygotujemy z wosku pszczelego oraz z oleju, w naszym przypadku oleju jojoba. Perfumy w maści, w kremie mają tę przewagę nad perfumami w sprayu, że są trwalsze. Ponadto nie zawierają alkoholu, co też jest bardzo istotne. Zapach, czyli najistotniejsza rzecz w naszych perfumach. Możemy kompozycję zapachową podzielić na trzy nuty. Nutę górną, nutę środkową zwaną sercem oraz nutę dolną. Nuta górna wyczuwalna jako pierwsza po nałożeniu kremu. Nuta środkowa, czyli serca, jest to nuta dominująca. Nuta podstawy, czyli nuta dolna, jest to nuta stabilizująca zapach oraz zapewniająca perfumom trwałość. Dziś skorzystamy z gotowego przepisu z opracowaną już kompozycją zapachową na bazie naszych olejków eterycznych. Stworzymy perfumy do it yourself o zapachu orientalnym. Jeśli sama chcesz stworzyć swoją kompozycję zapachową, zacznij od wąchania olejków. Ja tutaj na przykład mam olejek z werbeny. On ma taki cytrusowy aromat. Dla mnie to będzie idealna nuta górna. Jeśli zaczynasz przygodę z perfumami, zacznij od 3 olejków, użyj maksymalnie 5. Do wykonania perfum użyję 4 olejki eteryczne. Myślę, że z tego względu będzie to idealna receptura dla osób początkujących. Ja użyję olejki z werbeny oraz grapefruitowy. Będzie to moja nuta górna. Do nuty środkowej, czyli serca, użyję olejek drzewa różanego, natomiast nutą podstawy będzie olejek kadzidłowy. Potrzebujemy wagę, zlewkę i odważamy wosk oraz olej. Tarujemy i odmierzamy wosk. W recepturze mamy 8 gramów wosku pszczelego. Teraz do wosku dodajemy olej, w naszym przypadku olej jojoba. Ja też, żeby lepiej się lało, wyciągam kroplomierz i używam bagietkę, żeby lać olej po bagietce. Teraz chcemy rozpuścić wosk, do tego użyjemy kąpieli wodnej. Taki mój sprawdzony sposób na to, żeby zlewka nie obijała się o garnek w kąpieli wodnej, to położenie kawałka ręcznika papierowego na dnie. Gdy roztopimy już wosk, wyciągamy zlewkę z kąpieli wodnej i mieszamy, studzimy do momentu, aż zacznie wosk nam mętnieć.
Wosk zaczyna mętnieć i twardnieć. To już jest moment, żeby dodawać do perfum olejki eteryczne. I dodajemy olejki eteryczne. Olejku grejpfrutowego 0,9 grama. Teraz olejek z werbeny. Nasza nuta środkowa, czyli serce drzewa różanego i taka sama ilość olejku kadzidłowego. Za każdym razem tarujmy wagę, żeby mieć łatwość odmierzania. Gdy dodaliśmy już olejki, teraz mieszamy. Jeśli zdarzyło się, że podczas dodawania olejków eterycznych perfumy za bardzo Wam się zrobiły stałe, za bardzo już stwardniały, włóżcie je ponownie jeszcze raz do kąpieli wodnej i chwilę podgrzejcie. Gdy już perfumy się robią takie właśnie, o jak widzicie, stałe, przekładamy je do czystego słoiczka. Nie jest łatwo nakładać perfumy do słoiczka, ale ja mam taki sposób, żeby nałożyć na palec troszkę ręcznika papierowego i tak palcem dopchnąć te perfumy do słoika.
I gotowe. Perfumy właściwie można używać od razu. Aplikujemy je za uszami, na szyi, na nadgarstkach. Uważajcie tylko, bo mają konsystencję tłuszczową i mogą zabrudzić ubranie. Dzięki formie, taki mały słoiczek świetnie nadają się do wrzucenia do torebki, do plecaka, na wszelkiego rodzaju podróże. Możecie też takie perfumy przygotować jako prezent. Jak widzicie, perfumy do it yourself są proste, szybkie i niedrogie w przygotowaniu. Sprawdźcie nasze inne receptury na stronie ecospa.pl. Spróbujcie, zróbcie i dajcie nam znać. Do zobaczenia. Cześć, perfumy.